Witam wszystkich bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę po tajfunowym weekendzie. Mamy niedzielę, długi weekend w Tokio i w sumie nie planowałem nic w ten weekend. Chciałem trochę nadrobić rzeczy, które mi zalegają, a i tak się zapowiadało, że będzie padało przez tajfun, więc żadnych planów nie miałem, więc dzisiaj, jak tylko zobaczyłem, że jest przepiękna pogoda, stwierdziłem, że trzeba wyjść. A dzisiaj znowu robimy spacer po moim osiedlu, niejako, że jest bardzo ładna pogoda i wydaje mi się, że widoczność jest w ogóle spora, a pójdziemy w jedno tajemnicze miejsce, które mam nadzieję wam się spodoba. Więc dobra, idziemy dalej. W ogóle jest straszny ruch dzisiaj, a podejrzewam, że może dlatego, bo jest ładna pogoda, albo bo jutrzejszy poniedziałek jest wolny, ale uciekłem w taką boczną uliczkę, w nadziei, że będzie trochę ciszej i nie będzie tyle samochodów. Mimo wszystko przyjeżdżają samochody cały czas wokół mnie. Kurde, mam dzisiaj tak ładną pogodę, że trochę żałuję, że nie pojechałem nad morze posiedzieć trochę na plaży. Jest ciepło, ale jest taki bardzo fajny wiatr potajfunowy, chłodny i jest naprawdę, naprawdę przyjemna pogoda. Trochę mnie też zastanawia, bo w tym roku jednak wrzesień jest dosyć zimny w porównaniu do tych lat ostatnich, które tutaj spędziłem. Zazwyczaj jeszcze we wrześniu osiągaliśmy tak 30 do 35 stopni, a w tym roku jakoś tak trzyma się między 25 a 30 stopniami, więc trochę szkoda i trochę się boję, że zima będzie w tym roku szybka i długa. Zazwyczaj zima się zaczyna w grudniu. Boję się, że teraz może nadejść nawet w październiku, listopadzie. Mam nadzieję, że nie nadejdzie, bo nienawidzę zimy w Tokio. Dlatego się cieszę, że jest taka krótka. Ogólnie nie lubię zimy.
Dotarłem na pierwszy przystanek, którym jest park Ikutaryokuchi. <clears throat> Jest to park położony z jakieś 20 minut na piechotę, 30 minut na piechotę od mojego mieszkania. Bardzo lubię ten park. Jest to w pół park, w pół góra. Można albo siąść na takiej łące na samym środku tego parku. Jest też planetarium w tym parku i chyba w ogóle jakieś muzeum fizyki. Za mną, gdzieś w tamtą stronę, jest też Muzeum Sztuki. Plus, jak już mówiłem, jest górka, na którą można się wspiąć. Zaraz pójdziemy i to jest główny punkt dzisiejszej wyprawy. A teraz muszę was tak brzydko odłożyć i będziecie na mnie patrzyli z dołu. Chciałbym spróbować jedną rzecz, która ostatnio jest bardzo popularna w Japonii. Jest to mianowicie Water Sour Orange. Jest to napój alkoholowy. Jest w nim bardzo niewiele alkoholu, są tylko 3%. Nie jest to nic takiego, czym można by się upić. Aczkolwiek ostatnio właśnie widzę coraz częściej ludzie to piją. Trzeba przyznać, ma taką dosyć ciekawą butelkę. Puszkę, nie butelkę. Zazwyczaj soury to są rzeczy mieszane z siociu, czyli japońską wódką, a water to po prostu mi się wydaje, że to będzie woda gazowana wymieszana właśnie z siociu i dodanych jakichś smakowych chemikaliów. Ale sobie spróbujmy. Jest przejrzyste. Pachnie bardzo pomarańczowo. Pachnie jak woda Żywiec Zdrój pomarańczowy. Smakuje jak Żywiec Zdrój pomarańczowy. Alkoholu kompletnie w tym nie czuć. Nie jest to słodkie. Jest dobre. Nie rozumiem, czemu miałoby się to pić, a nie wziąć na przykład wody pomarańczowej, którą też mamy w Japonii, bo ani się ten człowiek nie upije, ani to nie ma smaku w ogóle alkoholowego. Więc tak nie do końca rozumiem ideę tego napoju. Ale dobre i orzeźwiające jest. Tak w ogóle postanowiłem znowu iść w łysość. Jednak włosy nie są mi dane.
Tu za mną jest w ogóle muzeum starych wiosek japońskich. Taki skansen, <clears throat> gdzie można sobie obejść i zobaczyć, jak Japończycy żyli setki lat temu. Jest to bardzo ciekawe, ale sam jeszcze <laughs> nigdy nie byłem w środku. Muszę się kiedyś wybrać. W ogóle widzę dzisiaj dużo dzieci bardzo, które chodzą z takimi pojemnikami kwadratowymi, plastikowymi i zbierają robaki. Jest to w ogóle bardzo popularne dla japońskich dzieci, żeby zbierać robaki. Podobno w ogóle stąd się wziął pomysł na Pokemony, że twórca Pokemonów po prostu uwielbiał zbierać robaki za dziecka i stworzył o tym grę. Jestem właśnie na wieży widokowej na szczycie tej góry, o której mówiłem. I mamy ogromnego farta dzisiaj, bo przez to, że jest tak ładnie przejrzyście, to widać całe miasto. A za mną ogólnie w tą stronę jest Ikebukuro, w tą stronę jest Shinjuku i Shibuya, a jeszcze w tamtą stronę jest Yokohama, czyli widać praktycznie wszystko stąd. Piękny widok. Mam ochotę tutaj zostać w ogóle na <laughs> całą resztę dnia. A do tego mamy też takiego farta, że widać trochę góry Fuji. Więc w ogóle bardzo się cieszę, że się dzisiaj tutaj wybrałem. Zazwyczaj jak tutaj przychodzę, to nie widać góry Fuji, a zazwyczaj trzeba przyjść naprawdę wcześnie, wcześnie rano albo pod sam wieczór, żeby było ją widać. Dzisiaj jest która? Druga, trzecia, a i tak jest fajnie widoczna. Uwielbiam ten widok, naprawdę. Za każdym razem warto jest tutaj przyjść. Jestem właśnie na drugim takim tarasie widokowym, który jest trochę niżej niż poprzedni, ale ma trochę lepszy widok na Shinjuku. I zazwyczaj tutaj nikogo nie ma. Nie wiem, czy ludzie nie ogarniają, że jest tutaj ta druga platforma, czy po prostu chcą iść jak najwyżej. Chyba widok Tokio nigdy mi się nie znudzi. Jest to przepiękne miasto. Mimo że jest dosyć szare, to moim zdaniem po prostu można na nie z góry patrzeć non-stop. Jest to po prostu najpiękniejsze miasto na świecie. Udało się. Zszedłem z góry, wyszedłem z parku bez ukąszeń szerszenia, co jest na pewno na plus. Jestem ciut zmęczony po całej tej wspinaczce i strasznie mi się pić chce. Zaraz sobie podejdziemy chyba do jakiegoś automatu z napojami. Ogólnie, a zazwyczaj po tajfunie jaki mieliśmy wczoraj, a pogoda jest zawsze przepiękna. I dzisiaj jest tak, po prostu niebo jest pięknie niebieskie, jak widzieliście na ujęciach Tokio. W takie dni chce się naprawdę żyć. Następnym punktem na mojej drodze jest Game Center. Planuję sobie właśnie upgrade'ować ścianę do filmów robionych w domu i postanowiłem, że kupię sobie jakieś nowe figurki. W ogóle przed chwilą dziecko <laughs> koło mnie przyjechało i mi pokazało PiS, bo robię YouTube'a. W ogóle to też jest zabawne, jak pamiętam, jak zaczynałem w ogóle robić jakiekolwiek filmy na YouTubie, to się strasznie wstydziłem. Wstydziłem się w ogóle wyciągać telefon przy ludziach, tym bardziej wstydziłem się w ogóle mówić do telefonu. Dzisiaj chodzę z <laughs> ogromnym aparatem na ogromnym statywie w ręku. Gadam sobie do aparatu, ludzie się na mnie dziwnie patrzą, a mi to już kompletnie nie przeszkadza. Ciekawe jest to, że właśnie granica się tak bardzo przesuwa. Taka granica nieśmiałości może? Nie wiem. Dobra, udało się wygrać dwie nowe figurki do kolekcji. Jedną z nich jest Asuka z Ewangeliona, a drugą z nich, jako że jestem Niemcem, to potrzebowałem koniecznie Rema z piwami. Ale wydałem na to majątek, więc nie pytajcie nawet, <laughs> ile zapłaciłem. Wolę chyba sam o tym nie myśleć. I to by było na wszystko dzisiaj. Mam nadzieję, że film się podobał. A mi się bardzo podobał, szczególnie wygranie moich zdobyczy. Bardzo lubię grać w te gry, aczkolwiek to jest po prostu pożera strasznie pieniądze, ale sprawia dużą frajdę. Jeśli wam się także film podobał, to zapraszam do komentowania. Bardzo lubię czytać wasze komentarze, zostawiania lajków i do subskrypcji. Ja chyba się jeszcze gdzieś walnę nad jakąś rzeką, popatrzę sobie trochę na rzekę i potankuję słońca. I widzimy się w następnym filmie. Do następnego razu. Dziane.